Odcinek drugi. Psar tłumaczył, że ani on, ani jego car nie ponosili odpowiedzialności za odrębny układ pokojowy podpisany w Brześciu Litewskim przez Trockiego. Gdyby jego wysokość uciekła się do tak tchórzowskich postępków, byłaby zapewne wciąż jeszcze wysokością i to żywą. Nie można prawdziwej Rosji oskarżać o to, że porzuciła swych aliantów. Nie, to międzynarodowi rewolucjoniści wypowiedzieli sojusz po tym, jak ich sowicie opłacono w Reichsmarkach. Wyjaśnienia te nie przekonywały zbiedniałych emerytów. Gdy natomiast psar próbował dowodzić, że leżące na kontuarze papiery, kupony pożyczki nie straciłyby wartości, gdyby, jak tego domagał się Foch, alianci interweniowali na rzecz suwerena, który tak wiele dla nich uczynił, odpowiadano mu tonem moralnego i cynicznego zarazem pouczenia. Wszystko to dlatego, że żył pan jak bojar, podczas gdy lud cierpiał. W ten sposób sprawa była załatwiona. Dymitr Aleksandrowicz nie był wcale bojarem, ale nie miał też doświadczeń w pracach polowych. Stajennym został tylko nominalnie. Naprawdę, zatrudniono go jako parobka. Nigdy przedtem nie zdarzyło mu się dźwigać widłami snopków o ciężarze równym połowie jego wagi. Marynarz chwiał się i zataczał, czemu złym okiem przyglądał się jego patron, chłop, przekonany, że za pół darmo zatrudnia osiłka z egzotycznego kraju. Któregoś dnia doszło do dramatycznej sceny, kiedy to pracodawca zagroził, że przemówi do tylnych części ciała pracownika, na co tenże, nie mając przy sobie ani rękawiczek, ani karty wizytowej, ani też nie dysponując świadkami, zmuszony był wypowiedzieć ustnie formułę wyzwania na pojedynek. Wyzwania zdecydowanie odrzuconego przez drugą stronę. Wtedy też Dymitr Aleksandrowicz, wydając ostatnie grosze na bilet trzeciej klasy i zastanawiając się, czy jego honor został znieważony, czy też nie, udał się do Paryża, który wciągał wszystkich jak wir rzeczny. Wir ten miał dwa różne i sprzeczne ogniska: prefekturę policji i zakłady Renault.
Renaulté, jak wymawiali prostaczkowie. Bez pozwolenia na pracę nie dostawało się zatrudnienia, ale i przeciwnie. Trzeba było wykazać się zatrudnieniem, by otrzymać kartę pracy. Kończyło się to nie tylko niedojadaniem, ale nieraz i odwiezieniem do granicy i ekstradycją do sąsiedniego kraju, który powtarzał ten sam zabieg. Wywiezienia na następną granicę, przekazania innemu krajowi i tak dalej. W przypadku Dymitra Aleksandrowicza dylemat karta pracy, zatrudnienie rozwiązała uczynność pewnego wyrozumiałego Francuza, który wystawił dziesiątki zaświadczeń o zatrudnieniu niezliczonym sekretarkom, korepetytorom, rządcom, guwernantkom i damom do towarzystwa, całemu fikcyjnemu personelowi, który nie niepokoił nigdy dworku tego hreczkosieja bez grosza. Legitymując się jako profesor muzyki, Dymitr Aleksandrowicz, który nie miał pojęcia o nutach, mógł sobie zaskarbić łaski prefektury. Cóż z tego, skoro drogocenna karta pracy wystawiana była tylko na rok. Aby ją przedłużyć, trzeba było godzinami stać w kolejce, tracąc całą dniówkę. Mrukliwy urzędnik, zajmujący się obcokrajowcami. Co, nie rozumie pan po francusku? Wystawiał w końcu zaświadczenie, że podanie zostało złożone. Kilka tygodni później, gdy listonosz przynosił urzędowe wezwanie, wszystko zaczynało się od początku. Metro, kolejka, stracona dniówka, zrzędliwy urzędnik i wreszcie nieoceniony, złożony w harmonijkę kartonik zaopatrzony w fotografię ukazującą profil, odsłonięte prawe ucho i oczy patrzące wzwyż. Już w pierwszym roku psar Dymitr, apatryda, zapomniał przedłużyć w terminie ważność swej karty. Skandal! Winny zaniedbania stawi się przed sądem. On, który dobrze znosił napięcie w chwili ataku na okopy przeciwnika, bliski był choroby na myśl o znalezieniu się przed sądem. Spodziewał się procesu jak z braci Karamazow i przygotował mowę obronną, w której bitwa pod Tannenbergiem odgrywała pewną rolę. Tymczasem zażądano od niego tylko, by podał swe nazwisko i datę urodzenia. Zresztą pośród setki chyba współoskarżonych rozpoznał kilku znajomych, co poprawiło mu humor. Skazano go na grzywnę w wysokości jednego franka. Wrócił więc do domu spokojniejszy i pełen wdzięczności. Jego żołądek znów zaczął normalnie funkcjonować. Zarabiał dziennie szesnaście franków i siedemdziesiąt pięć centymów. Z tego dziesięć wydawał na pokój w hotelu, plus frank za obsługę. Frank grzywny pozbawiał go więc tylko jednego śniadania.
O wielkoduszne sądownictwo francuskie! Jakieś dziesięć dni później poczta przyniosła rachunek, który osłabił jego entuzjazm. Grzywna wyniosła jeden frank w złocie, to znaczy jedenaście franków zwykłych, czyli trzy lub cztery posiłki. W końcu można wytrzymać. Gdy jednak odkrył, że do jedenastu franków grzywny trzeba było dodać okrągłych sto tytułem kosztów sądowych, przeżył przykry moment zniechęcenia. Drugi ośrodek wiru, fabryka Renault, okazał się bardziej gościnny. Chociaż czterdziestoośmiogodzinny tydzień pracy był jeszcze wtedy odległym mirażem. W najlepszym razie pracowało się pięćdziesiąt sześć godzin. Sobota była takim samym dniem roboczym jak wszystkie inne. A rok mijał i nie było w nim przerwy na urlop. W dodatku zakaz siadania w godzinach pracy nie był zbyt korzystny dla kręgosłupa. No cóż, i tak lepiej tu niż u towarzyszy. W stosunkach psara z innymi robotnikami nie brakowało momentów zaskoczenia, wzajemnego zdziwienia, ale nie było wrogości. Chłopcy pytali go na przykład: czy to prawda, panie Dymitrze, że u was zjada się świece? Jeden z nich, przyjaźnie usposobiony, przyniósł panu Dymitrowi świecę, a ten przyjął ją, by nie urazić ofiarodawcy. Można się też było przyzwyczaić do cosobotniej kolejki piwa. Pod koniec tygodnia setki kobiet oczekiwały pod bramą fabryki i dobrze czyniły, stając na drodze między kasą a knajpą. Ale a w niczym nie przeszkadzało to psarowi, który był kawalerem. Na szyi nosił krzyż. Ale tylko najbardziej zaciekli antyklerykałowie mieli mu to za złe. I nawet oni umieli sobie wytłumaczyć, że pop to nie to samo, co zwykły klecha. Wzajemna tolerancja, niepozbawiona pewnego ciepła, sprawiła, że jego kontakty z kolegami z pracy, świadczono sobie nawzajem różne usługi, układały się bardzo dobrze. Tu przynajmniej nikt nie wypominał psarowi rosyjskiej pożyczki. Zresztą to wszystko, co działo się w tygodniu, prawie wcale go nie zajmowało. Jego prawdziwe życie zaczynało się dopiero w niedzielę. Tego dnia wstawał nieco później niż zwykle, mył się starannie, przyszywał brakujące guziki do koszuli, przybijał skówki do obcasów. Potem udawał się do cerkwi przy ulicy Daru, gdzie z uwagą natury raczej patriotycznej niż religijnej wysłuchiwał pieśni Gospodi pomiłuj śpiewanej przez chór, a po mszy spędzał godzinę czy dwie przed katedrą, wykrzykując, że należałoby wreszcie powywieszać bolszewików i przywrócić carski tron.
Na koniec lądował w swej rodzinie. Nazywał tak grupę niespokrewnionych ze sobą mężczyzn skupionych wokół jednego z nich, mającego żonę. Przez dwanaście godzin pod rząd kobieta ta zajęta była dolewaniem herbaty przyjaciołom męża, kombatantom. Tutaj, w brzydkim, wychodzącym na podwórko pokoju, w cieple ikony i czajniczka do parzenia herbaty, wciąż brakowało pieniędzy na kupno samowaru. Wszyscy zebrani dzielili jedno – wiarę. Wszystko to, co w szarej codzienności mogło się było wydawać tylko ambicją, rutyną, wulgarnością, zabijaniem czasu, tutaj powracało do swej nieskalanej i świętej istoty. Monetka wartości pięciu kopiejek zaledwie stawała się skarbem, relikwią. Chorągiew świętego Andrzeja, niebieski krzyż na białym tle, póki powiewała nad krążownikami, mogła nieść w swych fałdach wicher przemocy, lecz przekształcona w małą, emaliowaną odznakę, którą nosiło się w butonierce, symbolizowała już tylko wierność, poświęcenie, a także dla tego, kto ją produkował, niewielki zarobek. Właśnie podczas jednego z tych niedzielnych zgromadzeń, kiedy to podchorążowie marynarki i piechoty, już dwudziestopięcioletni, zamieniali się w ministrów i generałów i od nowa wszczynali wojnę domową, kierując się tylko jedną zasadą, pragnieniem zwycięstwa, Dymitr Aleksandrowicz dowiedział się, że Elena Władimirowna von Engel, jego narzeczona, żyje. Zapewne od dawna już przymierała głodem, gnieżdżąc się w którymś z przeraźliwie zimnych, wspólnotowych teraz mieszkań dawnego Sankt Petersburga. Rodzina von Engel była rosyjską rodziną. Biada temu, kto by temu zaprzeczył. A w wieku osiemnastym była zamożna, mając w różnych punktach Rosji posiadłości, domy i letnie wille. Lecz ożywienie przemysłowe pod koniec dziewiętnastego stulecia nie wyszło jej na dobre. W pamięci Dymitra Aleksandrowicza von Englowie zapisali się jak statko nocnych ptaków, zagubionych i bezradnych w godzinie świtu. Biegali z miejsca na miejsce, poruszali długimi ramionami, dziwili się ze słodką naiwnością, widząc huzarów w dragońskich mundurach, kobiety o krótko obciętych włosach, czy też szlachtę zasiadającą w dumie. Nie tracąc poczucia humoru, nie żywiąc żadnych iluzji, godzili się z tym, że należą do gatunku skazanego przez postęp na wymarcie. Ekologia nie zajmuje się ludźmi.
Szczupła, blada, jasnowłosa Elena von Engel zaszczepiła w młodym Dymitrze jedno z tych nordyckich przywiązań, których siedliskiem nie jest ani serce, ani mózg, ani zmysły, ani też cała istota człowieka, lecz najwidoczniej jakiś organ tajemniczy i wyspecjalizowany. Uwielbiał jeździć z nią na łyżwach w Tauryckim parku. Uwielbiał przysłuchiwać się, jak o zmierzchu, nieco fałszywie, nuci melodię. Byli uczniami tej samej klasy tańca. Stawali naprzeciwko siebie w kadrylu, a niekiedy opatrznościowy przypadek łączył ich w parę w Mazurze. Nie złożyli przed sobą żadnych przysiąg. Takich rzeczy nie robiło się, lecz pewnego razu w zimowym ogrodzie ich dłonie złączyły się na moment. Od tej chwili Dymitr uznawał się za człowieka związanego honorem. Rewolucja sprawiła, że jego amory stały się niemożliwe do zrealizowania i przez to tym bardziej nieuchronne. Myśl, że jego narzeczona uszła cało z masakry, zelektryzowała Dymitra Aleksandrowicza. Gdy spotka się to, co możliwe, z całą jego trywialnością i to, co konieczne, nieprzejednane jak zawsze, rezultat rzadko kiedy jest nadzwyczajny. Ochotnikowi, walczącemu pod rozkazami Wrangla, zdarzało się wśród niebezpieczeństw i rzezi wyobrażać sobie, że jest rycerzem bladej Eleny. Rosja, która nigdy nie miała rycerstwa, wciąż o nim marzy. Od czasu, kiedy przez dziewięć godzin dziennie obsługiwał tokarkę i palce miał wiecznie pokryte metalowym pyłem, brakowało mu chwili wytchnienia, które mógłby poświęcić na myślenie o swej narzeczonej. O kobiecie, której nawet nie zdołał zawiadomić, że uważa ją za narzeczoną. Ona tymczasem pojawiła się znowu, realna, choć nieobecna, nieszczęśliwa, uboga, osierocona i zupełnie prozaicznie głodna. Koniec odcinka drugiego.